Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Cześć! Dziś film ikona, któremu właśnie stuknęło 25 lat. Chłopaki nie płaczą to film, który cytowałem na lewo i prawo razem z przyjaciółmi. Jednak jestem ciekaw, czy młodsze pokolenie także kojarzy ten film. Kojarzycie? A jak ten film przetrwał próbę czasu? I czy jest jakaś szansa na jego kontynuację? Lecimy! Kultowe sceny z tego filmu połączę dzisiaj z ciekawostkami i informacjami o filmie.
Jarosław Psikutas.
Panie! Widzi pan tam S na końcu? No, to proszę czytać dokładnie. O Jezu.
Faktycznie nie ma S. Czyli Psikutas bez S.
Chłopaki nie płaczą zadebiutował na ekranach kin 25 lutego 2000 roku, czyli dokładnie w dzień, w którym swoje 14. urodziny obchodziła Kaja Paschalska.
Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Okres zdjęciowy do filmu trwał od 9 czerwca do 14 lipca 1999 roku.
Trudno znaleźć dobrą opiekunkę do dziecka, ale jeszcze trudniej znaleźć dobre dziecko.
Za plenery posłużyły m.in. Jelenia Góra i Warszawa.
Tym, co tu zobaczyłem, nie wiem, czy chciałbym z tobą ubić muchę w kiblu.
Przez ten dość krótki czas udało się zrealizować ponad półtorej godzinny film, angażując wielu świetnych aktorów, a także osoby spoza kina, m.in. trenerów Żmudę i Wójcika, lidera elektrycznych gitar Kubę Sienkiewicza, czy też naszego znanego rysownika Andrzeja Mleczko.
Miał ogromne szczęście. Kula trafiła w tytanową płytkę, którą miał wstawioną w miejsce płata czołowego.
A co on jest, kurwa, Robocop?
W 2005 roku pojawiła się gra przygodowa, w której usłyszymy zarówno Freda, czyli Cezarego Pazurę,
Pytałem, czy babci bez butów nie zimno?
Nie, nie potrzebuję bojlera. Już mamy, panie, już mamy.
oraz Gruchę, czyli Mirosława Zbrojewicza, a także zobaczymy słynny różowy sweterek.
Chodzi mi o ten sweter, co go masz na sobie. Zajebałeś go z pomocy dla powodzian?
Słuchajcie, petycja. Chłopaki nie płaczą 2. Chcielibyście, czy lepiej nie podchodzić do tego tematu? Ja uważam, że pod warunkiem skompletowania jak najliczniejszej obsady aktorskiej, która była w Chłopaki nie płaczą, warto byłoby spróbować. Najwyżej będzie klapa, a zawsze jest szansa na powrót z klasą. I o klasie myślę tutaj tak w stylu Poranku Kojota bardziej niż futra z misia. Być może są jakieś czynniki uniemożliwiające stworzenie tego sequelu lub po prostu twórcy nie mają na to ochoty. Tego jednak nie wiem, więc daję swój głos na tak, a jeśli też chciałbyś zobaczyć Chłopaki nie płaczą 2, daj znać w komentarzu. Zobaczymy, jak będzie nas dużo, może coś to pomoże. Spróbować nie zaszkodzi.
Laska mało co, a nie znalazłby się w filmie, ponieważ producenci niezbyt przychylnym okiem patrzyli na jaranie zielska przez pozytywnie odbieraną postać. Olaf Lubaszenko jednak postawił na swoim, no i co? Bardzo dobrze się stało.
To wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A ty sobie odpowiedziałeś na to pytanie?
Jarać blanty.
W filmie wystąpili też rodzice reżysera, czyli Edward Linde-Lubaszenko jako rektor Rudolf oraz Asja Łamtiugina w roli profesorki Kuby. Monika Ambroziak, czyli m.in. matka dziewczynki w centrum handlowym z Listy do M, tu w obsadzie została opisana jako cycofon. Cycofon. Cycofon?
Oszalał z miłości do cycofona.
Chłopaki nie płaczą zostały uznane najlepszym polskim filmem roku 2000 przez czytelników serwisu Stopklatka.
Dlaczego zabiła pani mecenasa Rolskiego?
Tadek. To nie ta sprawa.
Film ten ma bardzo wiele odniesień do Pulp Fiction. Jednak moim zdaniem udało się zachować umiar w inspirowaniu się, czasem bardzo dosłownym.
Zrobili mu z dupy jesień średniowiecza.
Zarówno w Chłopaki nie płaczą, jak i Poranku Kojota ja czuję też ducha Guya Ritchiego, no i sami powiedzcie, niezły zestaw.
Chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was.
Olaf Lubaszenko chciał, aby głównym motywem muzycznym do filmu był przebój T-Love Chłopaki nie płaczą. Wieśnie się, że Muniek Staszczyk nie wyraził na to zgody. No i cóż, chyba nikt płakać po tym nie będzie.
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Tyle było dni do utraty sił.
Na koniec, przed podsumowaniem jeszcze top 3 moich ulubionych scen z tego filmu.
Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
No to za bezpieczny weekend, Wadziu.
Za bezpieczny.
Już mam dosyć tego twojego Freda, kurwa, jego w dupę zapierdolona mać.
A która scena jest twoją ulubioną? Całkiem niedawno oglądałem ponownie Chłopaki nie płaczą i z całą pewnością nie będę jedyny, który wysunie tezę, że jest to chyba jedna z najlepszych polskich komedii.
To jak ty się nazywasz, bo zapomniałem. Kolec? Stolec?
Bolec.
To więc posłuchaj mnie teraz uważnie. Bolek.
A także chyba ostatnia tak śmieszna produkcja od 2000 roku.
O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli?
Może z pominięciem Poranka Kojota, ale ja te filmy traktuję trochę na równi. Podobnie jak teksty m.in. z Barei, tak i te z Lubaszenki na stałe zagościły w naszym języku.
A na chuj mnie ten kaktus!
Tak więc wraz z Porankiem Kojota są to dwa filmy, które absolutnie się nie zestarzały i jeśli ich nie znasz, zachęcam do obejrzenia.
A wiesz dlaczego?
Dlatego, że jego słaba psychika już wysłała mu maila do naciągającej kupy, że spotkanie jest w spodniach.
To niesamowite.
A, skoczę na chwilę do klopa.
Wydaje mi się też, że krótki czas kręcenia filmu mógł wpłynąć na spontaniczność zdjęć, co doprowadziło do bardzo naturalnej gry aktorskiej. A i tutaj ciężko się do czegokolwiek przyczepić.
Nie możesz się podnieść i otworzyć? Ja przedwczoraj ściszałem telewizor.
Postaci są barwne, o własnej tożsamości i z każdej z nich humor aż wylewa się na widza.
Tak naprawdę nie ma skutecznej metody na trądzik.
Jest tu też miejsce na morał i na pokazanie, co w tym życiu tak naprawdę się liczy.
O zderzeniu młodych ludzi z tą agresywną i złą częścią naszej rzeczywistości, naszego świata.
Gdzieś natknąłem się na opinię, jakoby rola Kuby była taką nijaką.
Nie wydaje mi się.
Jak dla mnie Maciej Stuhr jednak bardzo fajnie równoważy inne, bardzo przerysowane postaci w filmie. Podobało się? Wrzuć lajka. A może jesteś ciekaw, czy do następnego tematu podejdę z pochwałami, czy też objadę bez litości? W takim wypadku zasubskrybuj mój kanał i zobaczymy, co się wydarzy. Słuchajcie, dla mnie to film legenda, za co dziękuję twórcom, a wam dziękuję za oglądanie i zachęcam wszystkich do komentowania. Tymczasem do następnego razu. Cześć!
Bon voyage, przyjacielu.